Witam serdecznie Państwa. Chciałbym otworzyć w dniu dzisiejszym posiedzenie 17. sesji Rady Miejskiej w Piątku. Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie powitać naszego gościa, pana dyrektora z Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Pawła Janika. Witamy serdecznie w mieście Piątku. Witam serdecznie pana burmistrza miasta Piątku, pana Krzysztofa Lisieckiego. Witam serdecznie panią sekretarz Renatę Lepalczyk, głównego skarbnika panią Teresę Błocisz. Witam serdecznie naszego protokolanta, panią Jolantę Jagodzińską, radcę prawnego, pana Wojciecha Kowalkiewicza. Witam serdecznie kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Martynę Kasprzak. Witam bardzo serdecznie panie radne, panów radnych, pracowników gminy. Witam również bardzo serdecznie pana radnego powiatu łęczyckiego, pana Józefa Mikołajczyka. Witamy serdecznie, panie Józefie. Na koniec chciałbym przywitać również obsługę medialną dzisiejszego naszego posiedzenia. W tym momencie, zanim przejdziemy do następnego punktu dzisiejszego naszego posiedzenia, bardzo bym prosił Państwa o powstanie. Chciałbym, żebyśmy uczcili minutą ciszy śmierć wójta gminy Zgierz, pani Barbary Kaczmarek. Proszę o minutę ciszy. Dziękuję bardzo.
Punkt pierwszy dzisiejszych obrad uważam za rozpoczęty. Przystępujemy do punktu drugiego, a mianowicie przyjęcie protokołu z poprzednich naszych dwóch posiedzeń, czyli protokołu sesji 15 i 16. Tak jak wcześniej zawsze było to przedstawiane, protokół jest do wglądu na 3 dni przed posiedzeniem dzisiejszych obrad. Dostajemy go na strony internetowe, mailem, także mam nadzieję, że Państwo radni zapoznaliście się z tymi protokołami i proszę o przegłosowanie przyjęcia tego punktu, czyli protokołów 15 i 16 sesji Rady Miejskiej w Piątku. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Protokół został przyjęty. Jeśli chodzi o porządek dzisiejszych obrad, on będzie wyglądał następująco. W punkcie następnym zabierze głos nasz gość. W punkcie czwartym